Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest godzina prawie dziesiąta, a ja już idę na plażę. E, chcę korzystać ile się da, także idę jeszcze sobie kupić jakąś drożdżówkę i <laughs> są przepyszne drożdżówki z, z budyniem. Także idę i, i lecę się, nie wiem czy opalać, bo takie jest słońce za chmurą na razie. Ale do trzynastej może być fajnie, także zapraszam do oglądania. A właśnie skończyłam, idę teraz na plażę. Już się przebrałam, mam w planach sobie posiedzieć. O, nie wzięłam sobie do jedzenia nic, tylko jogurt. No dobra. E, mam w planach sobie posiedzieć na pewno do dziewiętnastej na plaży, bo ewentualnie później pójdę na jakieś jedzenie, ale ogólnie chciałabym jak najdłużej, może nawet do zachodu słońca. Także idę korzystać, póki jest <laughs> ciepło. Chociaż jutro też ma być ładnie, więc jutro z rana też pójdę. Mam nadzieję, że content plażowy za szybko wam się nie znudzi. Mi się jeszcze nie znudził. Także no, fajnie, dzisiaj jest przyjemnie, bo dzisiaj nie, nie ma upałów, ale jest ciepło. To, to jest moja ulubiona pogoda. Wystarczy, że nad morzem nie pada, już jest super, jakby to już jest moja ulubiona pogoda wtedy. Kupiłam sobie właśnie bransoletkę. Co z tego, że już mam na każdej ręce po dwie bransoletki, na kostce też już mam dwie, ale taką wypatrzyłam i ja wiem, że ona prawdopodobnie zaraz się zczarnieje i tak dalej, ale była za dziesięć złotych. Jakoś tak zawsze chciałam, ja chcę ją na kostkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo ja zawsze chciałam takie, wiecie, żeby tak ładnie sobie wisiało coś tam, bo ja zawsze mam takie, wiecie, w muszelki. Zaraz wam pokażę, jakie mniej więcej zawsze ubieram na kostkę. Czekajcie, czekajcie. Takie, takie o. <laughs> O, z tyłu, jakie słońce ładne. E, no właśnie zaraz wracam na plażę, tylko tak chciałam zrobić rundkę, bo tutaj w Międzywodziu jest taki fajny sklepik tam z tyłu i tam są zawsze takie fajne, piękne pamiątki. Prześliczne są rzeczy takie, wiecie, żeby dom przyozdobić, czy jakieś te mm, kubki, ramki, Jezu, tysiąc różnych pięknych <laughs> rzeczy jest. E, no i wzięłam tą bransoletkę z myślą na kostkę, żeby ją ubrać i dam znać, czy będzie na mnie dobra, bo czasami mi zlatują <laughs> z nadgarstka czy z kostki. E, ewentualnie właśnie będzie na rękę. Przetestuję. Było dużo takich ładnych, wiecie, jakaś była muszelka, nutka, nawet klucz wiolinowy był. Były bardzo ładne, ale ta mi pierwsza wpadła w oko i mówię, pierwsza myśl najlepsza, bierzemy tą. Tak.
Słyszycie mewy? Trochę mi brakuje rąk, więc będę was tak trzymać. <laughs> Ale właśnie sko- Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Będę... Dobra, będę tak otrzymać, dobra? Wybaczcie mi dzisiaj złe nagrywanie, ale właśnie schodzę z plaży, tylko czekajcie, muszę znaleźć jakieś wolne przejście w ogóle. Pełno jest tu ludzi, naprawdę jest ogromnie dużo ludzi. Eee, no i co, idę sobie coś zjeść, idę się przebrać i, i do roboty czas. A jest dzisiaj taka śliczna pogoda. Tak mi grzało w plecy, bo siedziałam <laughs> tyłem do słońca. Dobrze, mam nadzieję, że dobrze nasmarowałam. Eee, I co, ja byłam tutaj od, chyba od dziesiątej, piętnaście czy dwadzieścia. Jest teraz po trzynastej. Także no, tak idealny czas. Już dzisiaj bym skoczyła do wody. Serio, dzisiaj woda miała dwadzieścia stopni, więc już dzisiaj, dzisiaj bym weszła, naprawdę. Bo było bardzo ciepło i wchodziłam już tak praktycznie, że do pasa. Mimo że wiecie, nie ma takiego typowego zachodu zachodu, możliwe, że już gdzieś to mówiłam, to takie lubię chyba nawet bardziej. Dobra, nie będzie widać od tej strony, ale wiecie, że jest ładny kolorek nieba, chmury. To robi taki swój urok i, ta, i to spokojne morze. No, no zobaczcie przecież, jak ono nie ma fal. Nie ma wiatru dzisiaj. Ja kocham taki, taką pogodę. Jejku, nie umiem się wysłowiać. Jestem sorry, jestem po pracy. <laughs> Kocham taką pogodę wieczorami. No i przyszłam dzisiaj na zachód słońca i <laughs> nie mogę patrzeć, bo mnie tak tutaj razi. Ale wydaje mi się, że będzie bardzo ładnie, także zaraz tak się na razie chciałam przejść wzdłuż tutaj plaży, w jedną, drugą stronę. Przy okazji sobie wynalazłam, wynalazłam, wypatrzyłam, gdzie jest tak w miarę, wiecie, pusto, spokojnie. Eee, więc sobie zaraz usiądę, poczytam książkę. No, jest fajnie, korzystam, bo zaraz ma się pogoda zepsuć na dniach, także z każdego słońca y, korzystam na sto procent.
Udało nam się dzisiaj przyjść na pizzę hawajską. E, kontrowersyjna pizza, ale była na liście rzeczy do, do zjedzenia i tak dalej. Jeszcze kebab. Ej, miałyśmy najpierw zjeść kebaba, a później pizzę.
Wracamy. No tak miało być.
Jemy już trzecią pizzę, a kebaba nie. Wczoraj też jadłam pi- pizzę, ale co z tego, nieważne. Mamy naszą pizzkę hawajską. Cały czas gryzą tutaj komary. E, to jest moja w ogóle druga pizza hawajska w życiu. Raz jadłam i mi posmakowała, także ja już jestem dzisiaj tak głodna, że już jestem w stanie wszystko zjeść. Zobaczcie, jakie znalazłam prześliczne muszelki. Ta jest... Patrzcie, jaka duża jest ta, to jest ogromna. Pierwszy raz znalazłam taką muszelkę w całości, niepołamaną. A ja standardowo po pracy przyszłam na zachód słońca, właściwie to już jego końcówkę. Eee, bo no wiadomo, teraz trochę dłużej zostajemy już, bo jest więcej ludzi, większy ruch. Ja z goferkiem naszym. Ja powiem wam, że teraz <laughs> nasze gofry są gofry dla mnie najlepsze. Po prostu przez to, że wiem, jak my je robimy, jak naturalnie i tak dalej, że wszystko jest jakby, wiecie, zgodne, nic nie jest odgrzewane, nic nie jest sztuczne, nic nie jest przesłodzone, to po prostu to są dla mnie gofry idealne. Dzisiaj jesteśmy na plaży o ósmej i przyszliśmy zjeść śniadanie na plaży. Plany, <laughs> planów było dużo yy, i bieganie, i kąpanie się w morzu, ale to zostawiamy na inny dzień. Także jemy śniadanie, ja mam za niecałą godzinę do pracy, już od razu stąd sobie pójdę. Także fajnie. Jakoś dawno się do was nie odzywałam, ale w sumie nie działo się nic ciekawego u mnie, wiecie, na zmianę praca, plaża, praca, <laughs> plaża. Naprawdę, ja w każdej wolnej chwili jestem, czy to rano, czy na zachód słońca, czy po, po pracy. Tylko że no jak wieje, to jest lipa, właśnie wieje. Miałam sobie teraz siedzieć do zachodu słońca, ale idę jak się jeszcze przejść po mieście i, i wrócę tutaj tak gdzieś o dwudziestej trzydzieści może.
No, bo wydaje mi się, że będzie dzisiaj ładny zachód słońca. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, okaże się. Powiem wam, że chyba ani razu, odkąd jestem na zachodzie słońca, ogólnie na plaży, nie było tak ciepłego morza jak dzisiaj. Jest tak ciepła woda, ja przed chwilą zamarzałam, było mi zimno, a woda jest naprawdę bardzo, bardzo ciepła, więc nie dziwię się, że tak dużo osób się teraz kąpie. Jezu, nie wiem, czy mnie słychać, ale wow. Naprawdę aż sama bym weszła, bo jest tak gor- jakby czy gorąco, to przesadzam, ale jest, no w ogóle nie jest zimne morze, nie? Jakby najcieplej to mi jest właśnie e, <laughs> stopy od wody, przysięgam, jakby. I przestało trochę wiać, bo wiało wcześniej dosyć mocno. Jezu, bo ja znowu <laughs> idę, idę i, i jakoś już jestem tak dziwnie daleko od takiego zejścia tam, już nawet go nie widać. No. Ładnie jest. A ja dzisiaj w końcu poszłam z rana na plażę, właśnie zrobiłam sobie chwileczkę przerwy. Idę na naszego szejka. E, no i co, jest godzina chyba jedenasta, ja tak jestem od, nie wiem, dziewiątej trzydzieści i teraz tylko sobie jeszcze, nie wiem, do trzynastej albo trzynastej trzydzieści posiedzę. No idę się umyć, przebrać, coś zjeść i do pracy, a jutro przyjeżdża cała moja rodzinka, także fajnie, bo ja jeszcze tak nie wchodziłam do morza, się nie kąpałam, tak jakoś, nie wiem, sobie mi tak głupio, dziwnie, więc czekam, aż Marcysia przyjedzie i, i razem oficjalnie wejdziemy do wody, ale dzisiaj morze jest idealne, nie ma żadnych fal, jest takie, no fajne takie, wiecie, żeby się pokąpać i no nie wieje, także fajnie, fajnie. Dobra, robię ranking naszych szejków. Mamy, chyba możliwe, że już w którymś vlogu to mówiłam, ale nie wiem. E, truskawkę, banana, wanilię, czekoladę i Oreo. Tak, żeby w całości pić, no to piłam e, Oreo, truskawkę i banana. I powiem wam, że <laughs> na pierwszym, pierwszym miejscu jest dalej Oreo. Mm, nie wiem, nie umiem stwierdzić, czy mi bardziej truskawka smakuje, czy banan. Nie wiem, nie umiem stwierdzić, ale jeszcze z tych innych, właśnie z tych słodkich, to czekolada jest przepyszna. Także <laughs> tak, taki ranking bez rankingu, bo się nie umiem zdecydować. Uważam, że wszystkie są pyszne i, i wszystkich warto spróbować. Ale jeszcze właśnie muszę takiego całego wypić waniliowego i czekoladowego, bo to tak wiecie, tylko wcześniej to tam próbowałam i tak dalej, ale takiego, żeby mieć tak wiecie, w całości. Ja to biorę i tak pół porcji śmietany, bo ja nie lubię, jak jest dużo śmietany. Bo ostatnio do któregoś wzięłam i, i jednak za bardzo się tą śmietaną za, zamuliłam, tak wiecie, zasłodziłam. Także bananowy i truskawkowy jest fajny, bo nie są słodkie, a czekolada i Oreo to są ło, <laughs> tyle cukru. No, ale, ale dobra.